Dzień dobry, nazywam się Mariusz Borodziuk, jestem pracownikiem firmy Farmtrade na stanowisku kierownika serwisu, serwisu, czyli jako osoba odpowiedzialna za opiekę posprzedażową. W dniu dzisiejszym chciałbym zaproponować maszynę producenta włoskiego Bargam. Jest to maszyna zaprezentowana w Polsce na targach po raz pierwszy. W jej przypadku można zauważyć belkę, która została zastosowana w tej maszynie jako pierwsza na rynku, myślę nawet europejskim, nie tylko w skali naszego kraju, ale także w całej Europie. Mówimy tu o belce rozkładanej, składanej teleskopowej w zakresie szerokości od czternastu do trzydziestu, do trzydziestu metrów. Zawieszenie, sposób zawieszenia oraz belka teleskopowa czyni tą maszynę, śmiało można powiedzieć, na dzień dzisiejszy wyjątkową i w pełni funkcjonalną, umożliwiającą wykonywanie oprysku na terenie, w którym nie wszystkie maszyny są w stanie zmieścić się między przeszkodami. W przypadku tej maszyny, jeżeli mamy na myśli sekcję, może być także zastosowany system Seletron, który umożliwia zamykanie bądź też otwieranie z pomocą nawigacji każdej, każdego pojedynczego nastawnika. Urządzenie może też jak najbardziej zostać wyposażone w najnowszy sterownik, kontroler marki Müller Electronic. Standard urządzeń, standard wykorzystywanych podzespołów w tych maszynach jest w zależności od tego, jakie ma potrzeby klient. Tak jak już wcześniej wspominałem, zawieszenie, układ, zabudowę, własna hydraulika, to wszystko to może się jak najbardziej znaleźć na wyposażeniu maszyny rolnika, który zdecyduje się na zakup takiej maszyny. Niestety muszę tylko powiedzieć, że na dzień dzisiejszy maszyna jest maszyną pokazową. Możliwość zakupu jej będzie z początkiem przyszłego roku.